No hejka. Jestem już w domu po wakacjach. Jak widać tym, jakby to powiedzieć, no nie wiem, zdruzgotana, że wróciłam do, do tej śmierdzącej dziury. <laughs> Tu mnie coś swędzi strasznie. Muszę Wam wszystko opowiedzieć. Pokażę Wam, co mi się stało. Myślałam, że to przez wodę tamtejszą w kranie, bo myłam buzię w domu. Nie zmieniałam w ogóle kosmetyków, nic się nie zmieniło. Tylko się częściej trochę malowałam, bo wieczorem wychodziliśmy na drina, no to trochę tam się przepudrowałam, wiadomo, bronzer, te sprawy, nie? Ym, I tu na skroniach, kurde, ale ręka mi się trzęsie. Tu na skroniach wyskoczyła mi taka kaszka, nie wiem, czy to widać w tym momencie, ale wcześniej to było jak piasek pod palcami, to było takie, teraz już się trochę zmniejszyło. Tu na czole też takie grudy wyskoczyły, ale to nie, też nie jest już wyczuwalne, to już przechodzi mi. Tu zaczęło mnie swędzieć, pogorszyła mi się cera tutaj na policzkach, tu też zaczęło mnie swędzieć. I sobie myślałam właśnie, że to przez tą wodę, albo klimat, nie wiem, bo to wyskoczyło mi na wakacjach. Potem sobie przypomniałam, że w tym miejscu i w tym miejscu swędziało mi już wcześniej, jeszcze w domu. I potem sobie myślałam, no to czyli to nie mogła być woda z Majorki, tak? Bo byłam na Majorce. Od razu mówię. I dzisiaj mam tu, nie wiem, czy to widać, tu mam całe takie wysypane i tak mi swędzi. I z drugiej strony też. I wyobraźcie sobie, że wczoraj się malowałam i w tym miejscu dałam sobie bronzer. I wydaje mi się, że to przez ten bronzer dostałam uczulenia, bo możliwe, że się przeterminował, bo go mam już bardzo długo. Bardzo, bardzo długo. On już dawno się przeterminował oczywiście. Ja go mam, nie wiem, z dwa tysiące siedemnastym go miałam. I wiem, że nie powinno się tak robić, ale do teraz działał, tak? I yy, co? No właśnie, albo to przez ten bronzer i nie wiem, czy tam złap- jest jakiś syf się zrobił w tym bronzerze, czy po prostu jego właściwości się tak pokićkały przez to, że się przeterminował do tego stopnia, że zaczął mnie uczulać. Jak to mi przejdzie, to zrobimy test i się nim pomaluję jeszcze raz w jakimś innym miejscu i zobaczymy, czy wyskoczy. Jeśli tak, to znaczy, że to ten bronzer. No, to oto moja historia. Idziemy na pocztę.
To jest mój outfit of the day. Nie żartuję. Tak idę. Kochani, kolory tęczy, kolory jesieni, taki zgniła zieleń, yy, czerwony, czyli liście, które robią się czerwone i te spodenki w kolorze nieba, które niedługo będzie pochmurne. Moda broni się sama. Ktoś w nocy, mam płaski łeb, ktoś w nocy kupił moje kolczyki, jedną parę. Napisał do mnie wiadomość, że słuchaj, nie żebym cię ten poganiała, ale ja w następną sobotę mam wedding. Czy, znaczy ślub, wesele. Czy mogłabyś wysłać jak najszybciej możesz? A ja, no kurwa, jasne, że tak, nie? <laughs> I ten, oczywiście jej nie odpisałam. Poszłam dzisiaj rano. W ogóle w sobotę jest otwarta, yy, ta, w sobotę jest otwarta poczta, więc wysłałam. Robię nam tutaj grecką restaurację, ale ona jest tylko take away, czyli po prostu się wchodzi, zamawia, bierze żarcie i wychodzi i żre w domu. To jest bardzo popularne tutaj w Anglii, takie restauracje. Pokażę Wam, co przywiozłam z, Major- z Majorki jako moją pamiątkę. I jest to taki naszyjnik z muszelek, proszę bardzo. E, wiem, że, on jest, że one są plastikowe, znaczy chyba, a może nie. Nieważne, nawet jakby, gdyby były, to i tak się cieszę, ponieważ kupiłam je na Majorce, one są z Majorki. To jest moja pamiątka. Pozwólcie, że sobie to założę. O! Niestety muszę się z tym jutro pożegnać, ponieważ jutro wracam niestety do pracy i ja w pracy nie mogę nosić żadnej biżuterii, więc żal. I mam jeszcze tatuaż. Zrobiłam sobie go z Damianem. Tak, wiem, wygląda trochę jak lama. Słyszałam to już ze sto razy. Odkąd go mam, a mam go z jakieś trzy dni. I jest to po prostu wyspa Majorka, na której byłam.
Tak wygląda. Tu, gdzie jest pieprzyk, trochę za wysoko, ale powiedziałam babce, że może być. To tu jest ta wysp-, tu jest ta stolica wyspy. Damian ma taki sam, tylko trochę większy, bo on ma większe łapy. Powiem Wam, że to pierwszy tatuaż, który robiłam maszynką, ponieważ tu mam jeszcze tatuaż i tu za uchem, albo tu? Nie, tu. Yy, to, to, jest, to było handpoke, czyli po prostu wbijanie igły tak koło siebie. A tu maszynką to był pierwszy raz i to było bolesne, bolało mnie to. Ja jestem bardzo delikatna, jak kwiatuszek, to dlatego. Powiem Wam, że było super na wakacjach. Wykąpałam się w morzu cieplutkim. Piękna turkusowa woda. Pogoda dopisała. Było super. Jedliśmy pyszne jedzenie. Nie chciało nam się wracać do domu, ale wiadomo, jak to jest. Trzeba wra- trzeba wrócić, zarobić pieniądze, jechać znowu. Klimat tam jest super, muszę przyznać. Pierwszy dzień po naszym przyjeździe, znaczy przyjechaliśmy w nocy, poszliśmy spać i rano wstaliśmy. Ym, było trzydzieści jeden stopni na dworze. I gdyby tyle było, tyle samo stopni było tu w Anglii albo w Polsce, to ja bym chyba się dusiła i bym umierała po prostu z tego gorąca, ponieważ ja nie lubię, jak jest bardzo ciepło w Anglii i w Polsce, jak się okazuje. Ponieważ na Majorce trzydzieści jeden stopni było super. Fajne ten. Powietrze to było takie, no nie wiem, takie bardziej przyjazne i nieduszące. A co do powietrza, to było tragiczne. Cały czas pokazywało na czerwono, że jest yy, bardzo złe powietrze. Wydaje mi się, że to dlatego, że tam jest taki jakby pył w powietrzu, bo widziałam na samochodach różnych, które stały trochę dłużej, to na nich były taki, no taki piach jakby na nich leżał. Nie, że kurz, tylko taki piach. To może dlatego. Czy się opaliłam? Nie wiem. Ja twarzy nie opalam w ogóle. E, nogi mam nieopalone, znaczy mam troszkę. E, ręce mam chyba najbardziej opalone. Też się za bardzo nie widać, że się opaliłam. I plecy z tyłu, i ramiona. Bo, bo ja z-, jak byłam na plaży, to ja nie lubię się opalać, bo dla mnie to jest kurwa nudne. Co ja wtedy mogę robić? Nie wiem, leżeć i myśleć o jakichś niebieskich migdałach. Ja byłam syreną.
Byłam syreną i siedziałam w morzu. Oczywiście nie umiem pływać, więc moje pływanie to było po prostu stanie po cycki w wodzie i skakanie na fale. Yy, miałam się nauczyć pływać na Majorce, ale po prostu nie wyszło. Proszę, nie osądzajcie mnie. Mam traumę związaną z wodą. I tak dobrze, że wchodzę do wody i się kąpię. Słuchajcie, jak wracaliśmy, to byliśmy głodni, bo wstaliśmy rano wcześnie i no wtedy wiadomo, że się nie chce jeść, jak się wstaje na przykład o czwartej rano. Ym, no i w samolocie już o ósmej byliśmy głodni. Więc zawołaliśmy, znaczy przychodziła pani stewardessa z żarciem, powiedzieliśmy, że chcemy panini, dwa panini i kawę. Ona, że alright. Znaczy, że dobrze, <laughs> no powiedziała, że spoko. I yy, jak przyszło do płacenia, no to powiedzieli, żebyśmy kartą płacili, że oni chcą tylko kartą. No to zapłaciłam kartą, Revolutem, bo chciałam zapłacić w euro. Nie byłam pewna, czy mam wystarczająco dużo euro. Był tryb samolotowy włączony, byliśmy w samolocie i nie jak go sprawdzić, nie? No ale dobra, no spróbuję, najwyżej zapłacę drugą kartą. No i zapłaciłam i wszystko spoko. I jak y, wylądowaliśmy, już byliśmy w ten, już byliśmy w Barnsley, już przyjechaliśmy z lotniska, to zauważyłam, że na Revolucie miałam transakcję odrzuconą. Czyli w samolocie po prostu odrzuciło transakcję, nie? I typ, który właśnie jakby mnie obsługiwał, dawał mi ten, ten czytnik kartę, żebym sobie tam zapłaciła. Nic nie powiedział, nic się nie odezwał. Myślałam, że przeszło. A jakby powiedział, no to bym, to bym po prostu użyła innej karty. A on nic nie powiedział. Nie wiem, czy mu się po prostu nie pokazało wtedy. I chodzi o to, że ja okradłam Ryanaira na czternaście euro. Czy oni po mnie przyjdą? Czy wyślą mi maila, że mam zapłacić? Czy oni mnie jakoś znajdą? Zapytacie mnie pewnie, Aniu, czy przestrzegałaś swojej diety, jak byłaś na wakacjach? Oczywiście, że nie. <laughs> Ponieważ moja dieta opiera się na tym, że jest mało węglowodanów, bardzo mało rzeczy, które są zrobione z mąki i ogólnie te rzeczy są tłuste wszystkie.
Ale to było bardzo trudne, żeby to zrobić, bo mało restauracji robi takie rzeczy niskowęglowodanowych. I nie chciałam tracić energii na to, żeby szukać jakiegoś tam, nie wiem, jakiejś tam restauracji, która jest na drugim końcu miasta, żeby iść do niej i się najeść tam. Także nie przestrzegałam, przyznaję się. Ale to nic, bo ja jestem na diecie właśnie niskowęglowodanowej i redukcyjnej. Nie jadłam dużo, nie przejadałam się. Czasami jadłam dwa duże posiłki tylko, bo na przykład, no wiecie, atrakcje, wakacje, komuś chce jeść wtedy. No, także nie przytyłam ani nic, tylko trochę z tym cukrem zabalowałam. A propos jedzenia, muszę Wam coś powiedzieć. Słuchajcie, odkryłam, jeszcze zanim wyjechałam na wakacje, ale tamta mąka mi się skończyła. Przepraszam, że mówię tak od dupy strony, ale ja zawsze tak mówię. Słuchajcie, e, odkryłam, że ta mąka migdałowa, bo ona po prostu to są sproszkowane migdały, tak? Że ona nie jest tyle dobra dla moich bułeczek, bo robię z nich bułki. Znaczy robiłam. A dlaczego? Ponieważ jak się podgrzewa czy podsmaża orzechy, migdał to orzech, tak? To wytwarzają się tłuszcze trans, które są rakotwórcze. I po prostu ja nieświadomie się podtruwałam przez dwa miesiące. Także musiałam znaleźć alternatywę. Zużyłam tam tą mąkę, już ją zjadłam i już jej więcej nie kupuję. I mam inną, znalazłam, niskowęglowodanową, którą mogę jeść na mojej diecie. Jest ona zrobiona z konopi indyjskich. I wczoraj jadłam bułki z niej. Trochę były suche, ale pewnie dlatego, że zapomniałam dodać oleju. I były spoko i nie były niedobre. Spróbuję bułeczka. Również jest droga jak tamta, bo kosztowała chyba siedem funtów za kilogram. No, ale cóż. Jakoś trzeba żyć, nie? Są te moje bułeczki. Takie ciemne z tej mąki marihuanowej. Konopnej. O. A to, co jest na tym, to jest gówno, które zwie się tuńczykiem wegańskim. Kiedyś to kupiłam i mi zostało, bo to w puszce było. I e, miała, ma długą datę ważności. No i postanowiłam, że dzisiaj spróbuję tego, w końcu przemówię. I tu jest ta tuna, znaczy e, ten, no, tuńczyk, e, koperek, pestki słonecznika, seler, jakieś tam przyprawy.
Jeff has been expelled.
Wait up, you're walking too fast.
Przed moim wyjazdem jeszcze, wiadomo, sprzedawałam kolczyki, tak? I jedna typiarka zamówiła te kolczyki, które ja sprayowałam sprayem i na, na którymś tam vlogu to jest pokazane. No i ona kupiła te kolczyki. Strasznie długo do niej szły, ale dobra, no to już nie moja wina, to już wina poczty, tak? E, pojechałam te wakacje, oczywiście na Vinted, e, włączyłam Holiday Mode, czyli u mnie na razie nic nie można było kupić przez tydzień. No i typiarka tam w mój ostatni dzień na Majorce pisze mi, że ten, e, że ona już dostała te kolczyki, ale ten spray, jakby ta farba, ona odpadła po jednym dniu. No to ja jej napisałam, że jak chce, to ma do wyboru dwie opcje. Wybierze sobie jakieś kolczyki teraz z mojego Vinted w tym momencie. Napisze mi, które jej się podobają, ja jej wyślę za darmo. W ramach rekompensaty. Albo może poczekać parę dni i ja jej zrobię znowu te same kolczyki, tylko trochę ładniejsze teraz, bo nabrałam wprawy. Wtedy jeszcze byłam nowicjuszem. Yy, ale musi zaczekać, no bo to musi potrwać, tak muszę to, muszę to zrobić. Muszę przyjechać z tych wakacji i ten. I tam jej zrobić. Yy, I ona powiedziała, że spoko, że może zaczekać na te właśnie złoto-czarne. Yy, więc muszę zrobić te kolczyki i jej wysłać. Jutro jest niedziela, więc wyślę jej w poniedziałek rano. Już w niedzielę no już poczta nie działa. No. Kolczyki właśnie zauważyłam, że odstawiałam je na bok, nie wiem czemu. Mam takie, o, tak wyglądają. I nie pamiętam, co mi się w nich nie podobało, ale pewnie przypomnę sobie, jak je sprzedam na Vinted i pewnie jak będę to pakować, to sobie przypomnę. Nie pamiętam, o co mi chodziło i dlaczego je odłożyłam tutaj na biurko, bo tamte kolczyki wszystkie do sprzedania są na dole. Eee, ale ja mogę te zamalować, bo to mogą być jakiekolwiek kolczyki po prostu w kształcie węża. Eee, ja je po prostu zafarbuję farbą sprayu. Wezmę frezarkę do paznokci. Kupiłam na AliExpress chyba z parę lat temu. Taka mini. I muszę trochę jakby wymatowić powierzchnię, bo mi się wydaje, że tamta farba odpadła z tych kolczyków, bo ja nie zmatowiłam powierzchni. One były tam pomalowane jakimś lakierem błyszczącym się, takim na U V.
I mi się wydaje, że dlatego to odpadło, bo nie zmatowiłam powierzchni. Więc zmatowię te kolczyki i po prostu je zasprejuję. A żeby za, za, je zasprejować, to ja muszę iść na dwór, bo no nie, nie mogę już trzymać całą noc okna otwartego w pokoju, bo już jest zimno. I muszę iść na dwór i rozpylić tą farbę na dworze, żeby ten smród cały tam został. I te kolczyki po prostu zabrać do domu, żeby wyschły. Proces będzie głośno, więc jeszcze od razu Wam powiem, że byłam wczoraj na filmie z Harry Stylesem, z moim drugim przyszłym mężem. I taki miałam outfit i to w ogóle nic nie zmienia w Waszym życiu, ani w moim, ani w tej opowieści, którą chcę teraz powiedzieć. Ale bardzo ładnie się ubrałam i chciałam się pochwalić. Tu zdjęcie. Poszłam na ten film z Damianem, wiadomo. I jemu podobał się bardziej niż mi. W sensie, on nie był jakiś zły, ani nic. Ale no nie wiem, no, nie zachwycił mnie i te, to wyjaśnienie całej tej sytuacji, jak, dlaczego tak było z tym wszystkim, to też no też dla mnie nie zrobiło żadnego wrażenia, bo nie było takiego zajebistego, nie wiem, plot twistu, nie wiadomo jakiego. No nie wiem, ale fajnie się go oglądało. Harry, czy wypadł dobrze? Nie wiem, ja nie jestem krytykiem filmowym, nie znam się na filmach. Niektórzy ludzie mówią, że nie umie grać. Niektórzy tak piszą, nawet piszą to jego fani, że yy, to było takie niezręczne. Kurde, nie wiem ile dać, jaką dać ocenę, bo dam pięć na dziesięć, pięć to jest taki przeciętny.
Czynniki społeczne usprawiedliwiają go. Może nie usprawiedliwiają, ale y, y, można zrozumieć, dlaczego.
Już zrobiłam je, byłam na dworze. Nie ma żadnego smrodu, sorry, to drzwi tak wyglądają. Prowizoryczna suszarnia tych oto kolczyków. Dałam je na takie końcówki do bryloczków, żeby było łatwo mi je trzymać, jak będę je sprayować, ponieważ nie mogłam położyć ich na ten karton, ponieważ mogłyby się przykleić, zostać ślady. No i jeszcze musiałam drugą stronę zrobić od razu, żeby nie łazić dwa razy. <laughs> Sorry, bekło mi się. Te węże są dużo lepsze, lepszy mają kształt, bo nabrałam wprawy. Są nabite na takie gwoździe, żeby one sobie tak wisiały, żeby się nie dotykały i nie dotykały niczego wokół. Słuchajcie, kupiłam super rzeczy na jesień, na Vinted. Przyjdą, to Wam pokażę. Yy, ja muszę już kończyć tego vloga, tak mi się wydaje, tu jestem uwalona tą farbą w sprayu, nie wiem jak to zmyć pomocy. Yy, ja muszę iść, muszę zmontować tego vloga, żeby pokazać Wam, jak było na wakacjach. No. Dzięki za oglądanie. Dajcie lajka lub nie. I co? No i widzimy się, zrobimy wielki haul. Dobra, no może nie wielki, bez przesady. Zrobimy haul zakupowy z Vinted w następnym vlogu. Na pewno. Mhm. I love you when you call me señorita.